Cześć wszystkim! Dzisiaj szybki przegląd warsztatu, a pierwszym samochodem, jaki stoi jeszcze w przejściu, jest to Land Rover Defender, który jest też dość mocno uzbrojony aż po uszy, chociażby o dwunastocalowy subwoofer, który znajduje się oto w tym bagażniku. Jak mi się uda otworzyć, o, wykonana obudowa z żywicy, dwanaście cali R S W, R S C, przepraszam, dwanaście płaski subwoofer od D L S-a, do tego monoblok również od D L S-a i dwanaście kanałów z procesorem dźwięku od Helixa, czyli totalnie przebudowany Land Rover Defender. Wszystko w fabrycznym stylu, nic nie widać i gra wyśmienicie. Kolejny nowoczesny, ale zarazem retro samochód. Zyskał bardzo fajny system audio, bo jak sami wiecie, Meridian w tym samochodzie tylko ma ładną plakietkę, a zupełnie nie gra. Także tyle jeżeli chodzi o Land Rovera Defendera. Lecimy dalej. Przechodząc płynnie dalej, rozmnożyły nam się Lexusy E S. Mamy tutaj jednego oraz tam dalej drugiego. W tym ciemnym mamy podstawowe wyciszenie i tylko wymianę głośników, więc skupimy się na tym. Jest to bardzo zaawansowana renowacja, tuning, przemiana. I zajmuje się nią Max. Opowie nam, co tutaj robimy w tym samochodzie. Jest to Lexus E S, jak już mówiłem, z topowym systemem Mark Levinson. Więc idziemy do Maksymiliana, zapytamy Maksymiliana, co tu się, Maksymilian, wydarza w tym samochodzie. Opowiedz, co tu ciekawego robisz.
Tutaj Montujemy Helixa V dwanaście i zastąpimy, zastąpimy nim Marka Levinsona, czyli proszę bardzo.
Pokaż, pokaż ten wzmacniacz. Tutaj pokażemy panu reżyserowi kina akcji.
Tu jest jeden, tu jest drugi.
Tak, także tego się pozbywamy, tego ładnego czarnego wzmacniacza na rzecz tego Helixa V dwanaście.
Tak. Tak jest.
A żeby to wszystko było super, to montujemy jeszcze taką fajną, magiczną szarą puszkę, konwerter sygnału cyfrowego, który coraz częściej widujecie na naszych wideo, bo coraz częściej stosujemy taki konwerter, żeby mieć sygnał możliwie jak najlepszy, ponieważ mamy do czynienia to jest wysokiej jakości systemem Mark Levinson, więc żeby nie było gorzej, aby było tylko lepiej.
Tak jest.
I jak...
Dokładnie tak. Na razie sobie szukamy miejsca na montaż tego całego zestawu.
Mhm.
Prąd już mamy wyciągnięty. No i teraz będziemy sobie już ogarniać jakieś, jakieś mocowanie do tego.
Tak jest. I wszystko tutaj plug and play, wtyczkę pokażemy?
Tak jest, tak jest.
Pokażemy wtyczkę.
Oczywiście, że tak. Mamy przejścióweczki.
O, tą, o tej, tak, o tej wtyczce robiliśmy osobny odcinek.
Tu do wzmacniacza, tu do wiązki fabrycznej.
Tak, tak. Czyli z fabrycznego wzmacniacza wychodzimy modułem optycznym, żeby mieć optyczny sygnał do tego Helixa V dwanaście i tą drugą białą wtyczkę wpinamy, żeby mieć pozyskać dwanaście, dwanaście kanałów chyba tu jest, nie?
Tak.
Max? dwana...
dwanaście, dziesięć jest fabrycznych, yy, i dwanaście wychodzimy.
Tak, i dwanaście kanałów będziemy tu finalnie mieli przeprocesowanych i auto będzie w całości wyciszone, więc taki gruby projekt. Poprawiamy Marka Levinsona w całości po naszemu. Tu głośniki zostają, czy wymieniamy?
Zosta-, na, zostaje wszystko oprócz deski, ponieważ średniaki wysokotonowe wymieniamy na R C trzy i R C trzy C.
Ok, czyli R C trzy na boki, bo tam mamy z tweeterem, a R C trzy C, C jako komponentowy średniak leci na środek jako centralny.
Na środek.
Więc wszystkie głośniki zostają fabryczne poza tym, co w desce, tak?
Tak jest. Tak, dokładnie tak.
No, także zaawansowany system w Lexusie E S i lecimy do kolejnego samochodu zobaczyć, co jeszcze fajnego robimy.
Kolejny samochód to nowy Mercedes eVito, wciąż Buda cztery cztery siedem, czyli auto, które jest od wielu, wielu lat w produkcji. Auto teoretycznie dostawcze i wół roboczy, ale przerabiamy go na to, żeby był komfortowy i miły w eksploatacji. Dlatego też wyciszamy całą przednią szoferkę. Tutaj widzimy kolejną wy-, wyciszoną już płytę, która zasłania mechanizm i całe wnętrze drzwi, wyciszone kanapką. Tutaj dedykowane głośniki z D L S A, najnowszy model C R P P M B dwa kropka sześć. Dedyki do tego samochodu, w końcu się ich doczekaliśmy, robiliśmy o nich osobny materiał, ale to kolejny montaż tych wspaniałych głośników do tego Mercedesa. Pasują do każdego Vito, po pierwszym, po drugim lifcie, eVito i w sumie wszystkiego, co ma w oznaczeniach cztery cztery siedem. Tu możemy spojrzeć na wyciszoną całą wewnętrzną część drzwi w tym busie. I jako koniec naszych prac zrobiliśmy całkowite wyciszenie również tutaj ściany grudziowej, bo z racji tego, że to jest auto dostawcze, to odgradza od części ładunkowej nas ta oto blacha i ta oto blacha bardzo często faluje, rezonuje i wydaje bardzo dziwne dźwięki. My ją wyciszyliśmy tak naprawdę czterema warstwami, trzema od tej strony i jedną od części wewnętrznej, dzięki czemu mamy świetną separację między kabiną a częścią wewnętrzną. Dzięki temu ten oto dostawczy samochód będzie sprawował się jako super komfortowy, nowoczesny samochód. I po zainstalowaniu tych dedykowanych głośników, jak już mówiłem, D L S A, C R P P M B dwa kropka sześć, będzie to jeszcze naprawdę świetnie grało, bez żadnego wzmacniacza, po prostu wymiana głośników, sztuka w sztuka. No i to tyle. Szybki montaż, świetne rezultaty, lecimy dalej. I ostatnim samochodem na warsztacie jest Toyota Highlander, niestety jeden z niechlubnych liderów tabeli najczęściej kradzionych samochodów i dlatego też montujemy tutaj nasze niezawodne zabezpieczenie CanLock w wersji Pro. I to tyle na dzisiaj. Do następnego. Cześć!